Ale to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy cały czas, jesteś sprawny. To jest najpiękniejsze uczucie. Żadna kasa, kurwa, ci tego nie da. Żadna. No bo co, nie mam wpływu na to, jak ty jesteś dobry, jak ty jesteś dobry, jak ty... A na co mam wpływ? Na co mam wpływ? Na to, czy dam z siebie sto procent. Na to mam wpływ. To brzmi tak wszystko ciężko, nie? Dyscyplina, ciężka praca. Ale gdzie jest, kurwa, kto mówi o zabawie? Ci ludzie osiągnęli sukces, bo, bo to, było dla, to była dla nich zabawa. Tyson był tak silny, tak sprawny. Nokautował ka- każdego, to był dla niego fun, żeby to robić. I dyscyplina jest wypadkową zabawy. Jest konsekwencją zabawy i pamiętajcie o tym. Oni doszli na szczyt, bo to był dla nich fun. O to w tym wszystkim chodzi, żeby mieć fun. Jakakolwiek nie jest twoja zajawka i nikt nic lepszego nie wymyśli.